Siemanko, siemandero. Witam was w nowym odcinku z Minecraft Przygoda. Chyba już 3. Słuchajcie, ustawię telefon. Napiszcie mi, błagam, w komentarzach, naprawdę błagam was. Jak nagrywać sam ekran bez mojego głosu? Nie obchodzi mnie, że bez mojego głosu, ale naprawdę tak się będzie wam lepiej oglądać mnie. Ale przechodząc, dodałam kilka modów, które ułatwiają mi życie. Z tego co pamiętam, to nam się skończyło, no właśnie, bloki budowlane. Mamy chleba trochę. To był dźwięk z Robloxa. Ło! Jezus Maria. <clears throat> To był dźwięk z Robloxa, taki dźwięk dodałem. To może nie ułatwi, ale taki dodatek. I jak ja już mówiłem, to błagam, zróbcie to. Czyli powiedzcie mi, jak nagrywać sam ekran na komputerze. Bez żadnej instalacji w ogóle. Takiego Minecrafta nagrywać, to nie? To łatwiej by było. Naprawdę by mi to ułatwiło bardzo dużo. I zapytam się was, chcielibyście godzinny odcinek z Minecraft Przygody? <sighs> O co ja to mówię, jak tak czy siak bardzo mało osób mnie ogląda. Nikt pewnie nie napisze, jak zrobić to i to. I wam powiem w sumie nic, bo nie pamiętam, co chciałam powiedzieć. Smutno mi, że nikt mnie nie ogląda. Dobra. Ja coś tam widziałem. Ja coś tam widziałem, coś tam pływało w wodzie.
Nie, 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 nie.